Cześć, witamy w kolejnym odcinku. Dzisiaj, tak jak w tytule, trafiło do nas auto na reklamację, na gwarancję. Może tutaj widzieliście już na naszym kanale Astra dwa. Robiliśmy w tym samochodzie głowicę. Przy okazji wymiany głowicy robi, tak, pierścienie robiliśmy i do tego robiliśmy, zmontowaliśmy oczywiście nowy rozrząd.
Pierścienie chyba były?
I historia taka krótko streszczę. Właściciel odebrał samochód, po tysiącu kilometrów przyjechał tutaj na sprawdzenie, czy nic nie cieknie i na wymianę oleju. Wymieniliśmy po tysiącu olej. Następnie po około trzech tysiącach zadzwonił do mnie właściciel, że któryś wąż mu szczelił, czy coś przegryzło i gdzieś tam sobie podjechał wymienić ten wąż. Mówił, że tak, od gazu.
Chyba od gazu jest któryś nowy, tak patrzę, widać.
No, Boski tutaj mówi, że prawdopodobnie któryś od gazu.
Chyba tak.
Natomiast to sobie tam gdzieś w własnym zakresie wymienił. Dzwoniłem do niego później, powiedział, że wszystko jest ok. I po około sześciu tysiącach zadzwonił do mnie, że auto troszkę głośniej pracuje. Poprosiłem, bo tutaj pracuje niedaleko naszego warsztatu. Zostawił samochód, odpaliliśmy. I tutaj razem z Boskim stwierdziliśmy, że jest to taki dźwięk jak mm, luźny łańcuch, tak?
Tak, tak.
Tak jakby w pewnym zakresie ten łańcuch y, był nienapięty, niedopięty y, i ten silnik głośniej y, pracował. Y, I co Boski najpierw zrobiliśmy?
Najpierw ściągnęliśmy pokrywę zaworów, sprawdziliśmy, czy jakiś ślizg albo coś się nie poluzowało. I przy obracaniu wału tak naprawdę on, łańcuch co jakiś czas się luzował.
Tak dziwnie się zachowywał, nienaturalnie.
Tak, na, gór, na górnym ślizgu się luzował. Więc stwierdziliśmy, że trzeba ściągnąć bok.
Tak, i tutaj y, ja zadzwoniłem do właściciela, bo pytał się mnie, czy może sobie samochód odebrać. Ja mówię, y, żebyśmy nie ryzykowali, że chcemy to sprawdzić, bo faktycznie no, my tutaj robiliśmy i też tutaj mamy dwie perspektywy patrzenia na to. Ja z perspektywy właściciela warsztatu, czyli no, reklamacje nie są dla nikogo przyjemne, no ale też patrzę z perspektywy konsumenta, czyli z perspektywy klienta. Ja jako klient też, jeżeli no, ktoś by mi robił tutaj jakąś naprawę, zapłaciłbym za tą naprawę, też chciałbym być tutaj dobrze obsłużony i żeby zweryfikował warsztat, czy to jest element, który był robiony, czy to jest, nie wiem, wina montażu, czy to jest wina części. I tak też, jak zawsze tutaj robimy, podchodzimy do każdego tematu ludzko. Oczywiście tutaj właściciel bez żadnych pretensji, bez żadnych roszczeń, bez żadnych tutaj głupich rozmów. Normalnie powiedział, coś jest głośniej pracuje, zostawił, ja mu powiedziałem, no trzeba zostawić samochód. Zrozumiał to jak najbardziej, zostawił samochód, poczekał chyba trzy czy cztery dni, aż zwolni nam się któreś stanowisko. Oczywiście też tutaj był potraktowany priorytetowo, bo terminy są około dwa trzy tygodnie, jak nie lepiej na rozrządy, to już Magda mówiła, że ma chyba miesiąc do przodu pozapisywane. I tutaj spieliśmy się, Boski też został kilka razy troszkę dłużej, żebyśmy to ponadrabiali wszystko i zdemontowaliśmy rozrząd. I co, Boski, po demontażu rozrządu stwierdziłeś?
Po demontażu stwierdziłem, że jest, no napinacz nie pracuje tak jak powinien. Po prostu nie trzymał ciśnienia, nie, nie napinał łańcucha, po prostu cofał się cały czas przy obracaniu wałem.
I tutaj Bos... Tak, i tutaj e, z naszego, z naszej perspektywy, no tutaj mm, znaleźliśmy przyczynę prawdopodobną, bo tutaj Boski rozebrał ten napinacz. Pokażę, jak wygląda ten napinacz. Tutaj mamy uszczelki, bo tak, te rzeczy, tak już Wam wspominaliśmy, bo wiadomo, tutaj ktoś powie, albo jak najtańszym kosztem trzeba byłoby zrobić ten rozrząd i oczywiście mogliśmy tak naprawdę wymienić tylko napinacz, tak?
Sam napinacz, tak.
Boski tutaj rozebrał ten napinacz, tak wygląda napinacz, ogólnie rzecz biorąc.
O! Wystrzeliłem.
Tak, tak wygląda napinacz. I tutaj Boski zauważył słusznie, jak oglądał, bo też szukaliśmy przyczyny, nie wiem czy...
Poczekaj, może będzie widać, jak go powycieram.
No.
W jednym miejscu tak jakby się blokował.
O, widzicie, tutaj jest przytarty, a, obe, ob, a obróć nim jeszcze, zobaczcie, że tutaj ma powierzchnię e, ładną, a tutaj jest faktycznie, nie wiem czy widać przebarwienie takie, tak jak pracuje wewnątrz i on się w tym miejscu przycierał, tak.
Jest tutaj przytarty. Jakby przyszlifowany tu, bo on cały czas tak naprawdę powinien się obracać w trakcie pracy też.
I tutaj, jak widzicie, e, on jest w tym miejscu dokładnie e, przytarty. O, tak lepiej to widać. E, posprawdz...
Tu też w środku widać, ale tego tak nie będziesz widział na...
No w tym, tak.
Nie, nie będzie tak widać dokładnie. Jest też w środku widać ślady przy...
Przytarcia.
Tak.
Prawdopodobnie to jest przyczyną. Sprawdziliśmy, czy tam pompa oleju wygląda ładnie, pompa oleju wygląda ładnie. Co mogliśmy, wyeliminowaliśmy, żeby tutaj drugi raz no, nie wzywać klienta tak, żeby mógł spokojnie jeździć. I tak, pewnie wielu właścicieli, bo to jest ze względów ekonomicznych dla firmy, pewnie wymieniłoby sam napinacz, bo takie rzeczy widzieliśmy. Bardzo często, <clears throat> żeby nie generować dodatkowych kosztów, widzicie bardzo duże ilości silikonów pod tymi uszczelkami, czyli pod uszczelką obudowy rozrządu, pod uszczelką miski i ślizgi pewnie zostawialibyście też stare. Tutaj łańcuch, wszystko poszło nowe. I tutaj Boski też zauważył, że faktycznie trop był dobry, ponieważ
No łańcuch bił po prostu wycierać dziury w ślizgach.
tak, i zaczął
Tak, tutaj jest powycierane
tak,
i na tym jeszcze chyba widać. Jest tak, że nie jest na całej powierzchni, tylko jest tak jakby w paru miejscach takie głębsze rowki są.
tak, powyrywane nawet troszkę, bo ten łańcuch, e, łańcuch wpadał w wibracje.
Pouderzane jest tak.
E, I co, zamontowaliśmy też nową uszczelkę wydechu, bo wydech opuszczaliśmy.
Nowy korek, nowe wszystko tak naprawdę. Nowy jest...
Tak, korek, uszczelki, uszczelkę pokrywy zaworów, zalaliśmy, tak.
O, tu widać, jak łańcuch uderzał o ślizg w tym miejscu.
Chyba tu mi świeci, tak? O, tak widać lepiej, tak, dokładnie. <clears throat> I tak, e, płyn zalaliśmy nowy, olej, e, pomimo tego, że na oleju było tylko pięć tysięcy e, około przebiegu, zalaliśmy oczywiście nowy.
No pięć tysięcy.
Wszystko doczyściliśmy. E, dla dobrych relacji z naszymi klientami. E, staramy się, żeby takie sytuacje rozwiązywać e, zawsze polubownie. E, jeżeli gdzieś popełnimy błąd, no to staramy się do niego przyznać, e, poprawić to, co e, zepsuliśmy. Tutaj akurat okazała się e, wina części. E, oczywiście Magda spróbuje jak najbardziej e, zareklamować e, rozrząd. Czy się uda? Nie wiem, zobaczymy. Różnie z tymi hurtowniami e, bywa, e, ale jak najbardziej spróbujemy. Jeżeli się nie uda, najważniejsze jest tutaj zadowolenie też klienta, e, bo jeżeli ja bym się postawił na jego miejscu, jeżeli ktoś by mnie potraktował poważnie, e, zawsze inaczej do takich osób się podchodzi, a e, nie zmieniamy nazwy firmy co roku, nie zmieniamy miejsca pracy co roku, więc jesteśmy w cały czas niezmiennie od trzynastu lat pod tą samą nazwą, w tym samym miejscu i nie boimy się popatrzeć swoim klientom w oczy. Kłamstwo ma krótkie nogi, także tutaj mm, też apelujemy nie tylko do mechaników, nie tylko do e, warsztatów, tak żeby zawsze traktować e, klientów uczciwie, wszystkich ludzi, a też uważać, bo bardzo często zdarzają się ludzie, którzy chcą wyłudzić pieniądze, którzy chcą coś komuś wmówić. Też takie sytuacje zdarzają się. Natomiast z naszej strony do wszystkiego podchodzimy z zimną głową, na spokojnie sprawdzamy, analizujemy. Jeżeli nasza wina, jak już powtarzałem, podejmujemy jak najbardziej próbę naprawy, usuwamy usterkę i oddajemy klientowi samochód. Tutaj Dowodem tego, że ta usterka jest usunięta, że dobry trop był oczywiście po pierwszym odpaleniu, bo mogło się okazać, że założymy wszystko i dalej nie będzie efektu, tak? Natomiast tutaj auto chodzi idealnie. E, przetestujemy jeszcze jeden dzień, sprawdzimy, czy nigdzie nic nie cieknie i oddamy klientowi samochód. Piszcie w komentarzach, czy tak byście zrobili, czy troszkę inaczej, czy mieliście takie sytuacje. E, coś napiszcie o tych częściach, jakie są produkowane do montażu w samochodach, bo wiele razy mm, nie sam mechanik popełni błąd, a część okaże się wadliwa. To najlepiej widać w samochodach, które wyjeżdżają z salonów i po kilku kilometrach wracają. W tym odcinku to już wszystko. Dzięki za poświęcony czas i pozdrawiamy. Cześć!